Cześć kochani, dzisiaj kilka zdań o prawidłowym obcinaniu paznokci. Bowiem jest to sztuką dobrze obcinać paznokcie, ważna jest prawidłowa technika. Przede wszystkim złe obcinanie paznokci prowadzi do stanów zapalnych wałów okołopaznokciowych, bólu, dyskomfortu, zaczerwienienia, a także czasem i nadkażenia bakteryjnego. Jak można prawidłowo obcinać paznokcie? Przede wszystkim pamiętajcie, żeby nie obcinać zbyt okrągło. Wtedy krawędzie mogą boleśnie wbijać się w wały okołopaznokciowe, czego skutkiem właśnie jest stan zapalny. Obcinajcie paznokcie na prosto. Jeśli są ostre krawędzie, zawsze możecie wziąć sobie jednorazowy pilniczek, taki do użytku domowego, i w jedną stronę, w jednym kierunku przypiłować krawędź ostrą płytki paznokciowej. Natomiast pamiętajcie, nie robimy tak zwanych docinków. Nie docinamy krawędzi kawałek po kawałku, przez to mogą wbijać się bolesne kolce wały paznokciowe.